P K P Cargo, największy przewoźnik towarowy w Polsce, staje przed znacznymi wyzwaniami. Problemy finansowe i operacyjne wymuszają konieczność restrukturyzacji działalności oraz redukcji zatrudnienia. W tym czasie na polski rynek wchodzi nowy uczestnik z Ukrainy, Ukrainian Railways Cargo Poland. Ta nowo powstała spółka, będąca częścią ukraińskich kolei państwowych Ukrzaliznycia, uzyskała licencję na przewozy towarowe na terenie Unii Europejskiej, co otwiera jej drzwi do konkurowania z polskimi firmami. W odpowiedzi na narastające problemy władze P K P Cargo podjęły decyzję o restrukturyzacji. Prezes spółki jasno stwierdził, że firma podąża w złym kierunku i zaznaczył konieczność wprowadzenia radykalnych zmian, aby odwrócić tę tendencję. Planowane są nowe strategie zarządzania oraz modernizacja taboru, mająca na celu przywrócenie zaufania klientów i poprawę wyników finansowych. Jednak związki zawodowe, od dłuższego czasu deklarujące gotowość do współpracy w procesach naprawczych spółki, zaznaczają, że ich wcześniejsze postulaty nie zostały protokołowane, mimo regularnych zgłoszeń. W oświadczeniu przedstawiciele związków podkreślają swoją gotowość do zaangażowania się w działania naprawcze, w tym w obszarze dokumentów dotyczących prawa pracy. Zaznaczają również, że ich deklaracje nie są jedynie teoretyczne, ponieważ wcześniej współpracowali z zarządami, które prowadziły rzeczywisty dialog społeczny i szanowały prawa pracowników. Mimo deklaracji gotowości do dialogu, związki zawodowe krytykują zarząd P K P Cargo za podejmowanie decyzji bez uwzględnienia dialogu społecznego oraz za bezprawne wypowiedzenie paktu gwarancji pracowniczych. Związki podkreślają, że zarząd nie podjął negocjacji w sprawie modyfikacji postanowień Zintegrowanego Układu Zbiorowego Pracy, lecz zdecydował się na jednostronne działania, co według nich jest szkodliwe zarówno dla spółki, jak i dla jej pracowników. Związki zawodowe uważają, że zaproszenie na spotkanie dotyczące zawieszenia postanowień Zintegrowanego Układu Zbiorowego Pracy bez podania konkretnego zakresu zmian jest działaniem w złej wierze. Podkreślają, że takie decyzje powinny być podejmowane przez organy statutowe związków i nie mogą być rozpatrywane bez wcześniejszego określenia zakresu proponowanych zmian. Mimo krytyki, związki zawodowe deklarują gotowość do dialogu w dobrej wierze i oczekują, że zarząd wycofa wypowiedzenia aktów prawa pracy jako gest otwartości na negocjacje. Nasza deklaracja woli dialogu i decyzji ratujących spółkę jest nadal aktualna, pomimo dotychczasowego braku wykorzystania dialogu społecznego przez zarząd, podkreślają przedstawiciele związków zawodowych. Związki zawodowe ostrzegają, że jeśli zarząd będzie kontynuował jednostronne rozwiązywanie układów zbiorowych, będą zmuszone podjąć bardziej zdecydowane działania. W przypadku dalszego lekceważenia dialogu społecznego rozważamy blokowanie tras kolejowych jako formę protestu, powiedział na konferencji prasowej Leszek Miętek ze Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce.
Leśnicy domagają się zniesienia zakazu wycinek lasów oraz dymisji minister klimatu Pauliny Hennig-Kloski i jej zastępcy Mikołaja Dorożały. Rada Krajowa Związku Leśników Polskich zaplanowała akcje protestacyjne na dwunastego lipca. Wobec dotychczasowych działań Ministerstwa Klimatu i Środowiska, które zmierzają do zniszczenia dorobku pokoleń polskich leśników w obronie lasów państwowych w stulecie ich istnienia oraz w obronie przedsiębiorców leśnych i drzewnych, całego sektora leśno-drzewnego i polskiej przyrody, wyznaczamy Dzień Leśnika na przeprowadzenie akcji protestacyjnej. Akcja rozpocznie się o godzinie dziesiątej pod siedzibami urzędów wojewódzkich w całym kraju. Tego dnia zostanie wystosowana petycja do premiera, wojewodów, kierownictwa Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz parlamentarzystów. Rada zaprasza do udziału w proteście pracowników lasów państwowych, przedsiębiorców leśnych i drzewnych oraz wszystkich, którym leży na sercu przyszłość i dobro polskich lasów. Główne postulaty leśników obejmują zniesienie zakazu wycinki lasów oraz dymisję kierownictwa resortu klimatu i środowiska, w tym minister klimatu Pauliny Hennig-Kloski i jej zastępcy, Mikołaja Dorożały. Wiceminister Dorożała, ulubieniec leśników, w rozmowie z Wirtualną Polską zapowiedział, że resort nie ugnie się pod presją. Jeśli ktoś próbuje mnie straszyć dymisją, to powiem krótko i otwarcie. Przyszedłem tu nie po to, żeby mieć służbowy samochód i pensję podsekretarza stanu. Na innych stanowiskach zarabiałem zdecydowanie lepiej. Przyszedłem zrealizować konkretne cele w obszarze ochrony przyrody, lasów i łowiectwa, mówi Dorożała. Musimy to zrobić. Figurantem nie będę i nie dam się też zastraszyć wezwaniami do dymisji. Nie jestem przyspawany do stołka, a twarz ma się tylko jedną, więc zamierzam zrealizować to, na co się z wyborcami umówiłem.